Następny!
Ona mnie woła? Przepraszam cię, ale nie mówię w zombie. Kleo, podpiszę teraz twój strachbum.
Hej, właśnie odebrałam swój strachbum. Chcecie go zobaczyć? Wyglądamy zabójczo.
Może później, co? Teraz niestety musimy wkuwać na durną gryzologię.
Mogę ci wymienić wszystkie terminy w porządku wstecznym. Chcesz?
Cóż, jestem poważnie spóźniona na to tam.
Hej, gratulacje! Macie naprawdę straszne fotki w Strachbumie.
Cudowne są, prawda?
Czadowo.
A oto i nasze najjaśniejsze gwiazdy. Zrobiłam całą rozkładówkę z tobą i Gilem. Wszyscy powinni się dowiedzieć, jaką cudowną parą jesteście. No i dowiedzą się.
Podpisywanie tych strachbumów to straszna charówka. Oto cena sławy.
Panie paskudny, ożywił pan wszystkie martwe języki.
Cóż, nauczam ich tak jak oryginalnie. Panno Denil, jeśli ma panienka zamiar użyć tego do żarciku na zakończenie szkoły, to polecałbym to mocno przemyśleć.
Nie wiem, skąd to się wzięło.
Lepiej mieć na oku skład potworniarek, panie paskudny.
To jest moje ulubione. Gil, a tobie które się podoba?
Sam nie wiem, wszystkie są straszne.
Wiem, nie powinna używać do nich rybiego oka.
To nie to. Muszę ci coś powiedzieć.
Wal?
Ja nie powiedziałem o tobie rodzicom.
Okłamałeś mnie? Jak mogłeś?
Przecież wiesz, co oni myślą o słonowodnych. Grożą, że wyślą mnie do podwodnej akademii, jeśli będę z tobą chodził. Nie miałem wyboru.
Zaraz się spóźnię na test końcowy.
Laguno, czekaj!
No i koniec czasu. Przekażcie pracę do przodu.
Jak ci poszło?
Pisałam jak maniak podczas ataku.
Zgniłe jaja Gorgony. Czy drużyna potworniarek planuje coś, o czym powinienem wiedzieć?
Nie, ser. Nie mam pojęcia, skąd to się wzięło.
Tak twierdzisz.
Chyba wiem, jak to naprawić.
Chcesz powiedzieć o nas rodzicom?
Nie, po prostu nie pokażę im strachbumu. Nie dowiedzą się.
Albo się z nimi zgadzasz, albo nie. A jeśli nie, to musisz z tym coś zrobić, zamiast zachowywać się jak wystraszony szczeniak. Nie takiego przecież cię poznałam.
Brakuje mi jeszcze podpisu Laguny i Gila i będę miała wszystkich.
Hej, upuściłaś coś?
Chwila, to nie moje.
Co to jest?
Przepis na smrodobomby. Dziwne.
A co jeśli im powiem, a oni mnie stąd odeślą? Wtedy cię stracę. Na zawsze.
Nie rób tego dla mnie. Zrób to dla siebie, bo inaczej oni zrujnują ci życie.
Podpiszecie mi się?
Jasne.
W tym roku pierwszy raz Strachbum jest też w wersji online.
Co?
Tak, rozesłali go mailem do rodziców. Czadowo, co?
Chyba tak. A ty jak sądzisz, koleżko?